Daniel Michalski, finalista singla w Bydgoszczy. Daniel, to teraz szczerze możesz nam powiedzieć, jakie emocje towarzyszyły przed tym meczem, bo wy razem pół dnia spędziliście tutaj w oczekiwaniu na ten półfinał, a później trzeba było się odciąć od tych wszystkich przyjaźni. Było trudno?
Czy dokładnie, z Jankiem znamy się długo, Janek jest bardzo sympatyczny i jakoś przychodzi nam to naturalnie, że przed meczem może normalnie gadamy i nie, tak samo po meczu życzliwie sobie podziękowaliśmy, nie sprawia to nam problemu, a widać było, że od pierwszej piłki już był to taki mecz walki, nie było tutaj może jakichś super zagrań, ale było przede wszystkim walka o każdy punkt, żeby przeciwnik nie uciekł o ten 1-2 gemy za dużo.
Staraliśmy się patrzeć obiektywnie na ten pojedynek, nie sympatyzować na moment ani z jednym, ani z drugim, ale czuć było moim zdaniem od pierwszego gema, że ty jesteś taki równiejszy na przestrzeni całego tego meczu. Prawda? Też to czułeś?
Czy tak, no dzisiaj uważam, że nie był to aż tak mecz dobry, jeśli chodzi pod kątem tenisa jak wczoraj, ale to wiadomo, Janek też nie zagrał dzisiaj najlepiej, bo ciężko było nam po prostu przeciwko sobie rywalizować, wiadomo, jakby nie patrzeć, to jest to poniekąd ważniejszy mecz, cięższy taki do zniesienia i stąd starałem się właśnie nie grać może jakichś spektakularnych zagrań, wielkich skrótów, tylko solidnie trzymać gema za gemem i starać się grać jak najrówniej.
Trudno też się gra mecze o dużą stawkę. Tutaj naprawdę stawka była duża. Pierwszy twój finał 25 jeszcze tutaj z Hospitality, co najmniej 12 punktów do rankingu, więc no to około powiedzmy połowy dotychczasowego twojego dorobku. To dużo już, prawda? Oczywiście można ugrać więcej.
Wiadomo, właśnie, to jest połowa moich punktów całych, więc jednak jakby nie patrzeć, stawka była wysoka, za półfinał jest 6 punktów, więc te 6 punktów niby mało, ale tak naprawdę jest to bardzo dużo, zwłaszcza że jednak no, warto jest jak najszybciej piąć się w tym rankingu i starać się uciekać z tych już piętnastek najniższych turniejów, idąc do 25 i już challengerów, żeby nie zostać i no, nie zostać na zawsze w tych piętnastkach.
Daniel, czy ty dasz radę wprowadzić nas w tą ostatnią odpowiedzią w klimat finału, bo ten Nicolas Alvarez, z którym się zmierzysz, Peruwiańczyk, on moim zdaniem gra pierwszy zawodowy turniej w Europie, jak sprawdziłem, więc nie wiem, czy ty coś więcej wiesz o nim niż my, którzy go tylko przez ten tydzień oglądamy.
Nie, nic nie wiem. Pierwszy raz go widzę, nie patrzyłem aż tak na activity, jak on czy grał wcześniej w Europie, ale jego ranking wskazuje, wyniki wskazują, że no, i doszedł tutaj do finału w sumie bez, chyba po raz pierwszy stracił seta, więc widać, że jest to bardzo solidny zawodnik, no i trzeba będzie zagrać swoje, a jaki będzie wynik, to się jutro okaże po meczu.